Proszę pana, pogramy w kosza? Młody, ty masz takiego zeza, że piłką do jeziora byś nie trafił. A założysz się, stary dziadu? Dobra, młody, jak trafisz, to dostajesz piątkę. <laughs> Spoko. O ty mały piździkłaku. Ja zawsze trafiam. Ta, dawaj z dalsza, to wpisuję ci szóstkę. No i co? Co jest? Łatwo, stary grzybie. Jak trafisz z drugiego końca boiska, to cała klasa dostaje szóstki. Nie ma problemu. To są chyba jakieś jaja. Nawet z zamkniętymi oczami trafię. Jak trafisz z zamkniętymi oczami, to ci załatwię szóstkę z każdego przedmiotu. No i co? O, w dupę. Dobra, jak trafisz, to oddam ci mój samochód. O, dobra. Ale czekaj, czekaj, musisz rzucić w drugą stronę. No dobra. <laughs> No i wygrałem.
Ding dong, ding dong, ding dong, ding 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 dong, ding dong dong.
Gdzie masz kluczyki od fury, dziadu? Proszę